Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który mam nadzieję będzie krótki, zwarty i treściwy, ponieważ to są moje plany czytelnicze na grudzień, na ostatni miesiąc w tym roku. Ja nie wiem, jak to się stało, że ten rok dobiegł już końca, no ale tak wyglądają właśnie rzeczy. Więc żeby nie przedłużać, to przejdźmy już do samych książek. Pierwszą pozycję, którą chcę Wam pokazać i którą będę czytała w tym miesiącu, to Rzecz o ptakach. To jest książka taka popularno-naukowa, trochę właśnie reportaż o ptakach. I muszę Wam się przyznać, że sięgam po tę książkę z polecenia Dawida z kanału Uwaga Naukowy Bełkot. Ja mam spore zaufanie co do jego opinii na temat książek popularno-naukowych, no i stwierdziłam, że tutaj to polecenie jest godne uwagi. Też nie wiem za dużo o ptakach, jestem trochę ciekawa tego, jak one funkcjonują, jakie mają zwyczaje. Kojarzę kilka takich śmiesznych ciekawostek, trochę dla mnie inspirujących, chociażby Birds of Paradise, nie wiem, czy po polsku jest jakieś ładne wyrażenie, ale no właśnie te ptaki, które żyją w tropikach, są dla mnie mega inspirujące. To jak na przykład altannik, jak wyglądają u niego zaloty, albo jak niektóre ptaki mają całe układy taneczne, jakie ćwiczą przed zalotami. To jest coś dla mnie magicznego i fascynującego. No i mam nadzieję, że tutaj w tej książce znajdę więcej takich ciekawostek. No i kolejna sprawa, która przemawia za tym, żeby przeczytać tę książkę, to to, że z takiego punktu widzenia systematyki ptaki to współcześnie żyjące dinozaury. Więc how cool is that? <laughs> No i tak, po prostu planuję przeczytać tę książkę, no bo przynajmniej jedną książkę popularno-naukową, literaturę faktu w miesiącu staram się przeczytać. Następna rzecz to coś, co czeka na moich półkach od końcówki zeszłego roku. Dostałam ją pod choinkę. To są Dary Bogów autorstwa Witolda Jabłońskiego. I to jest książka właśnie nawiązująca do mitologii słowiańskiej, ale to tak zwana mitologia autorska, czyli coś, co jest inspirowane faktami, jakimiś szczątkowymi informacjami, które się zachowały na temat Słowian i ich wierzeń, opowiedziane na nowo. To jest książka, którą bardzo często poleca Wiktoria ze Slavic Book. Ja też ufam jej opiniom w temacie książek związanych ze słowiańskością. Mówię, że to jest jedna z najlepszych takich autorskich mitologii. Kiedy ją dostałam, to byłam mega napalona, żeby sięgnąć po tę książkę i ją przeczytać, ale potem troszkę się jakoś tak wystraszyłam. Kończyłam jeszcze Szeptuchę, więc tak siedziałam w tych klimatach słowiańskich i potrzebowałam chwilę odpoczynku potem właśnie od tego tematu. No a teraz znowu nabrałam ochoty. Myślę, że mity to jest dobry wybór na grudzień. Taki właśnie klimat baśniowości, mam na to ochotę w tym momencie, więc będę czytać w grudniu i dam Wam znać, jak się spodoba.
A skoro już przy takich przyjemnych książkach jesteśmy, bo właśnie wydaje mi się, że grudzień to jest taki miesiąc, w którym tej przytulności najbardziej potrzebujemy, a przynajmniej ja tak mam. Sięgnę też po drugi tom Bromance, Klub Książki, to jest konkretnie Bromance pod przykrywką. Klub Książki to był pierwszy tom. Podobno te części są ze sobą bardzo luźno powiązane. Mamy tych samych bohaterów, ale główni bohaterowie to w tym momencie inna para. Cały pomysł na fabułę, na świat wygląda w ten sposób, że mamy takie stado samców alfa, takich bardzo wpływowych mężczyzn, którzy spotykają się w tajnym klubie książki i czytają romanse. A czytają je po to, żeby poprawiać czy ratować swoje związki. Także całkiem zabawny pomysł. W pierwszym tomie mega się sprawdził, nie wiem jak będzie tutaj. Dobrze czytało się tę książkę, było sporo jakiegoś takiego uśmiechu, też kilka razy naprawdę się mocno zaśmiałam, a jednocześnie w tej książce znajdziemy jakieś przesłanie i trochę wartości, więc myślę, że to na plus. No i mam nadzieję, że ten drugi tom mnie nie rozczaruje i dotrzyma kroku temu pierwszemu tomowi. Kolejna książka to znowu coś z polecenia, coś co ma być bardzo magiczne, bardzo takie baśniowe. Konkretnie to jest Niedźwiedź i Słowik autorstwa Katrin Arden. Uważaj na zło, które czai się w lesie. Jeśli dobrze się orientuję, to tutaj akcja dzieje się na Rusi albo w Rosji. W każdym razie na wschód od naszych ziem. Znowu mamy ten motyw słowiańskości, baśniowości, coś, co bardzo często potrafi mnie chwycić za serce, co ja bardzo lubię w literaturze. I to jest książka, którą też poleciła mi moja koleżanka Kerry. Nie wiem, czy oglądasz, ale jeśli tak, to serdecznie Cię pozdrawiam. No i liczę na to, ponieważ nasze gusta tak w życiu często są całkiem podobne, to że w kwestii literatury też będzie podobnie. No i zobaczymy, czy się wciągnę i czy będę chciała czytać kolejne tomy tej serii. Następną książką, którą planuję przeczytać w tym miesiącu, to Pożegnanie z Afryką autorstwa Karen Blixen i to jest książka, którą bardzo często poleca Nikola z kanału Dr Book. A mam wrażenie, że dużo książek, które właśnie Nikola poleca, też gdzieś się wpasowują w mój gust. Oczywiście są jakieś tam rozbieżności, ale generalnie co do klasyków jesteśmy, mam wrażenie, gdzieś dość blisko. No i właśnie, dlatego zdecydowałam się sięgnąć w końcu po tę książkę. Też w kwestii tego, że staram się przynajmniej jeden klasyk literatury w miesiącu czytać. Powiem Wam, że czeka na moich półkach już ładnych parę miesięcy. Ja myślę, że zamówiłam ją jakoś chyba we wrześniu. I chciałam po nią sięgać też prawie że natychmiast, ale wydawało mi się, że ona jest jakaś taka gruba i trochę mnie to przestraszyło.
Ale otworzyłam tę książkę jakoś w zeszłym tygodniu i tak zwróciłam uwagę, że jest bardzo dużo światła na stronie, jest tak luźno wydrukowana, że tak to określę, więc chyba nie powinno być tak źle z tą objętością. Dajcie znać, jeśli czytaliście, jak Wam się podoba, jak Wam się podobała. Ja też liczę trochę na to takie ciepło, które mi się kojarzy z Afryką, z Czarnym Lądem, że właśnie przy grudniu, przy śniegu, przy tej takiej mroźnej atmosferze ta książka przyniesie mi troszeczkę słońca i takiego otulenia i ciepła. Zobaczymy, jak to będzie. W tym miesiącu planuję też przeczytać opowieść wigilijną. To jest książka, którą Wy wybraliście nam do naszej serii o lekturach. Padł pomysł właśnie z mojej i z Pawła strony, żeby w grudniu zrobić jakieś podsumowanie wszystkich odcinków, jakie do tej pory nagraliśmy w ramach tej serii, ale od Was padła propozycja, żeby nagrać opowieść wigilijną tak tematycznie, a podsumowanie zrobić w styczniu i myślę, że to jest super pomysł i właśnie tak planujemy zrobić. Więc w tym miesiącu opowieść wigilijna, tak znowu klimatycznie, żeby wczuć się w święta. A druga sprawa to też to, że to jest taka krótka lektura, którą się fajnie przeczyta i też jestem ciekawa, jak będę ją odbierała po latach, no bo to jest jedna z tych lektur, które przeczytałam w całości, będąc w szkole. I ostatnia książka, którą mam w planach w tym miesiącu, to drugi tom z Gry o Tron, z sagi Pieśni Lodu i Ognia, czyli Starcie Królów, autorstwa oczywiście George'a R. R. Martina. Przeczytałam pierwszy tom tej sagi w listopadzie i przepadłam. Przepadłam mega. <laughs> Po prostu chyba bardziej się nie dało. Przeczytałam całą książkę w 3 dni. Ona ma ponad 800 stron, więc tempo było dla mnie zawrotne, ale no, sami możecie sobie odpowiedzieć, jak bardzo mi się spodobała, skoro czytałam ją tak szybko. Muszę powiedzieć, że przebrnięcie przez prolog było dla mnie trudne, ale potem przepadłam, no i teraz chcę natychmiast czytać dalsze tomy i skończyć tę sagę jak najszybciej. Co prawda, trochę się obawiam tego, że kolejne tomy mogą mi się mniej podobać. Ten pierwszy był bardzo blisko tego, co widzieliśmy w serialu. Serial do pewnego momentu też mi się podobał i może to właśnie kwestia tego, że to było tak blisko. A te następne tomy podobno troszkę się rozmijają z tym, co potem zostało przedstawione w serialu. Dajcie znać, jak to wygląda, jak to jest, jeśli oglądaliście i czytaliście. W każdym razie ja się nie mogę doczekać i będę czytała drugi tom. Mogę Wam jeszcze powiedzieć tyle, że jeśli, tak jak ja, obawiacie się tej objętości, a chcielibyście przeczytać, to bardzo polecam Wam słuchowisko produkcji audioteki. Jest dostępny tylko na audiotece, bo jest nagrane fantastycznie, jest zrealizowane no, po prostu cudownie i ja momentami właśnie wolałam pójść na spacer i posłuchać tej książki niż siedzieć i ją czytać, więc tak miałam 50-50, powiedziałabym, trochę słuchania, trochę czytania. No i jest świetne. I to jak się słucha tej książki, to człowiek po prostu przepada i wsiąka w tą historię na maksa. Także bardzo Wam polecam. I jest szansa na jeszcze jedną książkę w tym miesiącu. Zobaczę, jak mi też będzie szło tempo czytania. Bo nabrałam trochę ochoty na to, żeby przeczytać książkę taką tematyczną, świąteczną. Czytałam taką książkę tylko jeden jedyny raz w życiu i to też była taka książka satyryczna, prześmiewcza. To był Najgłupszy Anioł, jeśli dobrze pamiętam, chyba jeszcze nawet gdzieś mam tę książkę na półkach. Ale stwierdziłam, że może w tym roku bym spróbowała dać szansę jakiejś takiej świątecznej książce. Więc jeśli macie jakąś taką perełkę, taką jedną, jedyną książkę w świątecznym klimacie, którą polecacie z czystym sumieniem, to dajcie mi znać w komentarzu, a ja spróbuję taką jedną książkę przeczytać w tym miesiącu, tak żeby wprowadzić się w ten świąteczny nastrój, tak tuż przed Wigilią. No i co? I to tyle. To wszystkie moje plany na ten nadchodzący miesiąc i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!